Powiem ci, że przypał. Mamy same profesjonale.
Co oznacza profesjonal?
No, że masz przesrane.
Jak bardzo?
Mm, nie aż tak bardzo. Ready.
Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Zesram się, coś czuję na tej mapie.
<laughs> To jest chyba ten sam domek, tylko że na profesjonala.
Dobra, stary, misja jest taka, ja pilnuję auta, żeby nam nie ukradli, bo to Polska. Ty idziesz sprawdzać wszystko.
To nie Polska.
Nieważne, jesteśmy w Polsce. Ja jeszcze deszcz pada.
Dobra, bierzesz tak jak wcześniej. Latarka, termometr ee, i, i książka. Wzięte.
Ta, fotoradar też wziąłem.
Wchodzimy. Tak, ale klucza nie wziąłem. Możemy iść.
Mmm, podejrzanie zimno na tym dworze, A B.
Znaczy, a, nie.
To ja będę na dworze sprawdzał, czy nie ma ducha, a ty w domu. Jezu, czaty, Monka, Monka Giga.
Eee, mm, to jest jednopiętrowiec, więc raczej długo nie będziemy go szukać. Szukaj po prostu temperatury.
Tu gdzieś dwanaście stopni pogody, jedenaście stopni tutaj.
A to to nie tutaj na pewno? Nie, to nie tu.
Tu mówię ci, przy, przy zlewie dziesięć stopni.
To musi być tutaj. Dobra. Dobra, rzucamy. Tupnęła rzeczywiście. Rzucamy rzeczy i idziemy po sprzęt. Dobra, więc tak, bierz gadałkę i kamerę ci zamontuję.
Dobra, biorę E V P i co jeszcze mam wziąć? A, ja ci kamerkę wezmę, dobra.
I kamerkę weźmiesz.
Czyli będziemy vloga nagrywać z duchem, spoko.
Ta.
Powinno być tak, że wiesz co, wgrywają taką, taki easter egg, że jak nucisz stary Ghostbusters, to duch na przykład. Ghostbusters! Tu, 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 tu. Dobra, dzieci położyć. Na kuchnię, żeby było widać?
Eee, weź tutaj może postaw, gdzieś tutaj, tak żeby tutaj kuchnię było całą widać.
Mm, zajebiaszcze.
Tak w stronę kuchni patrz.
Stary, moi starzy mają takie krzesła w domu. Co jest?
Ale nie, nie tutaj, tutaj, tutaj postaw, w tym miejscu.
A dobra, dobra, nie, tylko ja stary zacząłem te krzesła, to nie mogłem, bo moi rodzice mają takie.
Tak, żeby było widać kuchnię. Dobrze.
Serio, bez kitu, jeden w jeden. Czekaj, że tak?
Eee, tak, tak. Nie, w stronę kuchni patrz. O, trochę się cofnij, no, no, no i tutaj.
Jak się rzucało?
G. O, git.
E V P włączyć i zrzucić?
Eee, co?
Radyjko, to jest E V P.
A, dobra, dobra, to tutaj rzuć. I weź tam gdzieś pójdź do przedpokoju. Ja z nim pogadam.
A mogę do tego pomieszczenia za tobą?
E, możesz tutaj wejść. No, chyba będzie git. Zamknij drzwi. Dobra. Are you here?
Ja zamykam oczy i uszy, pierdolę.
Can you talk?
Ja to walę!
Can you speak? O, dobra, gada. Adult. Super. Dobra, czyli mamy pierwszy dowód pod jotką.
Światło miga.
Kurde!
Ja dupię.
Jakim prawem?
Na ciebie poszedł perfidnie.
Jakim prawem?
Siema. Proszę pana! A pan nie wie, gdzie tu ducha znaleźć można? No poszedł se, kurde.
Dobra, chłopie. Nie wiem, czy chcesz to robić. Ale to jest kurna, to jest spukowane jakieś, on tu nie powinien normalnie do nas wejść. No kurde. Chłop przez drzwi do mnie przeszedł.
Słuchaj, jestem poważnym, dorosłym, odważnym mężczyzną. Czyli wychodzę do lobby.
Nie, nie wychodź do lobby, to wróć do wana.
Wyszedłem do lobby, nie, pierdzielę, nie będę...
Ja pi-
Ja nie przejdę koło niego. I żeby każdy dobrze mnie zrozumiał, ja po prostu jestem pizdą.
No dobra, no to jest intermediate szkoła.
Dobrze. Szkoła?
Tak.
O, wpytę, idziemy. Woźny duch. Normalnie, czaty, idziemy do szkoły. Panie szefie, ale to za dupy jakieś jest.
Czekaj, chodź, bo muszę ci pokazać na mapie.
No.
Wchodzimy tym samą górą.
No.
Jak wejdziemy, rozdzielamy się, ja idę w prawo, ty idziesz w lewo.
Przy zejściu do piwnic ja mam iść?
Co?
To jest znak zejścia, czekaj, czy wejścia do góry?
To jest wejście do góry.
Te schody. No, to jest... A, dobra, to ja mogę na lewo iść.
Dobra, więc tak. Ty idziesz na lewo, ja idę na prawo i sprawdzamy wszystkie pomieszczenia dookoła.
Stary mi podpowiadałem, że lepiej jest brać ten, że lepiej jest brać kamery, bo jakbym miał zginąć, to mogę zrobić zdjęcie duchowi przynajmniej.
Nie, walić. Nie zginiesz.
Dobra. O, tu jest taki straszny autobus, nie? To szef wie, gdzie ja będę.
Bardzo. <laughs> Jezu.
Ach, nie mogę tam wejść, dobra, idę.
Chodź do roboty!
Ale panie szefie, ja, ja się na to nie pisałem, nie było tego w umowie.
Jak to nie było? Wszystko było napisane, nawet jak umrzesz, to wszystko było spisane w umowie.
Co za schab robił szkołę w takim miejscu?
Ja. <laughs> To idę w lewo, ty idziesz w prawo.
Proszę bardzo, w tą stronę jest lewo, gdzie ty teraz idziesz?
No ja idę w lewo, ty w prawo, idź tam.
No to to jest lewo.
No to jest lewo, a ja, ty idź w prawo.
No to jest lewo, a powiedziałeś idź w lewo, ja idę w prawo.
Ja idę w lewo, ty idziesz w prawo.
Dobra, dobra, idę. Wy byście, czaty, dojeżdżali do takiego miejsca?
Give me a sign. E, mam.
Masz?
Ta mam. E, jest freezing temperatures. E, musisz tak, gdzie jesteś aktualnie?
Nie wiem, stary, jak świecę do przodu, nic nie widzę. Widzę tylko podłogę przed sobą.
Kurde, będę musiał po ciebie pójść.
Ziemo, ziemo.
Czy ty nie masz latarki?
Mam, ale ona nic nie daje, jak do góry świecę. Widzę tylko podłogę. Stary, moja latarka dużo słabiej od twojej świeci w ogóle.
O. A na pewno wziąłeś strong czy zwykłą?
Eee, <laughs> szef poczeka.
<laughs> No nie! Dobra, już chodź, wyrzucisz rzeczy tam.
Ja dupia. Czyli mówisz, że wziąłem taką mniej świecącą.
Ta, wziąłeś, wziąłeś chujową.
Ja walę, a ja się dziwię, co mam tak ciemno.
Kurda, widać, że nie, nie profesjonalizm.
Stary, ale te płytki dawno nie myte. Ten duch mógłby chociaż pomyć.
Więc rzucaj tam książkę.
Wiesz co byłoby fajne, że czasami zamiast na przykład ducha znaleźć, znajdowałoby się stary jakiś ten składowisko narkotyków albo coś ten.
Co? Do, do środka książkę. No nie. Dobra, wrzuć tu książkę na środku. Dobra. I wyrzuć temperaturę i wychodzimy.
To jest minus dziesięć stopni.
To są właśnie szkoły po tym, jak się zdalne nauczanie zaczęło.
<laughs>
Dobra. E, więc tak, ja biorę sobie ultrafiolet, biorę E M F-a.
Czekaj, to tu nie ma...
E,
A są mi latarki.
to na samym dole są strong. Dobra, montuję ci kamerkę.
Ja dupia.
E, więc tak, bierzesz sobie kamerkę i bierzesz sobie gadałkę, tak jak wcześniej.
Dzięki wielkie. Gadałkę, dobra, czyli E V P biorę. Bo to jest E V P, stary.
Dobra.
Czyli ten Ghostbox.
Idziemy. Troszkę.
E, stary!
Co?
Wziąłem statyw bez kamery, zaraz wracam.
<laughs> Nie, no nie mogę.
Ale daj zmontować, stary montażyście, najlepsze momenty. <laughs>
Jezu, wziął statyw bez kamery, no.
Tak.
Pijany to mało powiedziane, no. Takie...
Panie szefie, ale proszę się ze mnie nie śmiać. To mój pierwszy dzień, tak?
Ale żeby wziąć sam statyw bez kamery. Na łapanie duchów.
Szef kazał... Ka Szef mówił bierz, to ja wziąłem.
Dobra, wziąłeś, ale sam statyw.
Dobra, tym razem wziąłem co trzeba.
Wziął kamerę. Dobrze, że dopiero teraz...
O, książka.
Dobrze, teraz się skapnąłeś nie na miejscu.
Czat mi napisał.
No to dobrze, że ci napisał.
A szef to tak się nie boi?
Nie.
A czemu szef się nie boi?
Bo mam doświadczenie, nie jak ty gnoju.
Będzie K M.
<laughs>
No bo ja się to trochę boję.
Też się kiedyś bałem.
A co jak to nie jest duch, tylko stara nauczycielka od matmy?
To czy jest? To nie, nie pytaj się, czy jest, tylko gdzie jest. <laughs> No na pewno to ona. Nie wiem, czy wiesz, ale jest tu przynajmniej trzynastu duchów. W tym woźny. Na, stara nauczycielka od geografii. E, gdzie jest aparat? Gdzie jest aparat?
Panie, bo ja widzę tutaj te...
No nie zdążyłem, no. Nie zdąży...
Ja tu widzę paranormalne działania.
To była woźna. Znaczy nie, to, to właśnie nauczycielka od geografii była.
Proszę pana, bo tu paranormalne działania się dzieją w tym momencie.
Jakie?
No proszę podejść.
No. A. <laughs> To normalne.
To była sala od fizyki.
<laughs> A tu trochę tak. Dobra, rzuć tam w rogu. No, w rogu na drzwi. Git? Git. Dobra. Ultrafioletem sobie sprawdzimy, czy mamy odciski. Nie mamy odcisków.
Panie szefie, E V P tu wydupić?
Tak, oczywiście. Ja porozmawiam z tym duchem. Proszę wyjść. Ja z nim porozmawiam.
Będzie trash talk, będziesz go od szmat wyzywał?
Nie, nic nie będę wyzywał. To jest pani od geografii.
Czy powiesz mu, że przyszło...
Trzeba...
Ej, przyszliśmy dwóch na jednego.
A że... Pani, pani od fizyki i geografii, muszę z nią porozmawiać.
<laughs>
Do you like Poland? O, pojawiła się z wrażenia. Zaliczyło? Walne jest jeszcze...
Dobra. Are you... A, w sumie no jesteś here. No ja wiem, że are you here, ale powiedz coś. Can you speak? Can you talk? Can you powiedzieć coś, kurczę? Chyba nie, chyba nie mówi. <laughs> Naprawdę tu siedziałeś?
Szefie, zesrałem się, jak to się mówi. Stary, to jest duch. Dodatkowe drzwi, dodatkowa obrona, tak?
To, co? O kur...
O!
<laughs> Co to było?
Kobieta.
O! Jest, puściła wodę. Gdzieś obok.
Tak, bo zrobiła jakby mi na ryj stary skok w tym momencie.
Spadło nam bardzo sanity, dlatego tak często atakuje.
To ja może pójdę do auta, na kamerę popatrzeć.
Fingerprintsów nie widzę, zapisać też nic nie zapisała.
Co myślisz?
Yy, dobra, wracamy. Trzeba wziąć motion sensor.
Widziałem ją chyba za tobą.
Dobra, zobaczmy, czy są orby.
Ale czemu pan ke- tego kebaba wziął? No panie szefie, to jest kebab.
Mm, to jest świeczka. Debilu. <laughs>
Widzę, że to jest kebab w bułce. Zawinięty w sreberko. No kurwa, kebab.
Sam jesteś kebab.
Siema crafting.
Dobra, dobra, robimy tak. Bierzesz to, to tutaj, to z tym czerwonym światełkiem.
Co?
No.
T N T?
I ja wezmę sobie krucyfiksa jeszcze. A nie, nie mogę wziąć.
Dobra, jak działa to moje?
Dobra, to weź jeszcze krucyfiksa. Weź jeszcze krucyfiksa. I dobra, zanim, albo nie, najpierw wyrzuć krucyfiksa, weź sobie tabletkę, bo mamy po, po dziesięć sanity. I weź sobie użyj i teraz weź sobie rzecz. Idziemy. Rzuć tutaj na ziemię krucyfiks. Przed wejściem, przed wejściem.
Przed wejściem.
Dobra, ja tutaj sobie tylko z cykiem pochodzę.
A co to zrobi, że go tam wywaliłem?
Ale w środku, w środku przed wejściem. Eee, to jakby chroni nas przed atakami, że mm, rzadziej może atakować. Dobra, i tak, bierz motion sensor, to co wziąłeś. I tutaj pod ścianę i F-ką. Dobrze. Eee, no i teraz jak podejdziemy, jak będziemy tak stali, to będzie się ruszało i ona musi się złapać na ten motion sensor. Write something!
Widzicie, to jest dzięki wielkie za followa komkul.
Kurna, to się nie obchodzi mnie to, że się pokazujesz. Już mam twoje zdjęcia milion. Trzeba czekać z tym E M F. Nie, czwórka, nie będzie piątka. Can you talk? Can you speak? Bo nothing detected, nie wiem, czy to się liczy. Can you speak? Can you talk? Chyba nie gada. Wiem, że tu tupiesz, no. Piątki nie będzie. Nie wiem, pierdzielę to, chodź. Zwijamy się stąd. Zrobiliśmy wszystkie zadania.
Kijowa robota.
Zrobiliśmy wszystkie zadania. Mm, może być Jurej.
Ja na dzisiaj chyba, wiesz co, mam dosyć.
Mówisz aż tak?
W sensie, nie aż tak się boję, ale na przyszłość chcę w większej ekipie na pewno zagrać, bo...
No to możemy zaraz, będziemy trójkę mieli już.
Trójkę. Fajnie byłoby w czwórkę zagrać.
No to jak jest Neurach, to będzie czwórka.
O, to będzie można w czwórkę, to tak, to z chęcią. Bo we dwójkę nie wiem, stary, ale mam jakieś po prostu takie strachy irracjonalne.
Nie widzę orbów. Dobra, zaznaczmy, czy pasuje w ogóle Yurei do tego.
Ale tam była też książka od fizyki, mordy.
No pasuje. Zaznacz Yurei i się zwijamy.
Gdzie mam zaznaczyć?
Mamy zadanie zrobione. E, pod jotką po prostu ghost type.
I jaki to jest?
To jest, że Yurei.
Jurej. Zaznaczyłem.
No dobra, w sumie mi tak to nigdy nie spadło. W sumie długo tam siedzieliśmy, a mi tylko piętnaście spadło.
Moje jest na jednym procencie.
No twoje mocno spadło. No nie wiem, no spróbujmy, powiedzmy.
Auto jest bardziej stra- <laughs> jest nie bardziej straszne od wszystkiego innego.
<laughs>
Tu, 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 tu.
Banshee. Mm. Banshee się fokusuje na jednej osobie.
Czekaj, na kim się fokusowało?
Nie mam pojęcia. No, na którymś z nas ciężko określić, bo oboje, jak wchodziliśmy, to oboje. Więc no. Więc musiał być albo sam, albo...
Może kwestia tego, że mi sanity tak spadło, więc może na mnie.
No to możliwe. To tak było. Dobra. Tak, też można by było zobaczyć.
Dobra, co muszę wziąć jeszcze, co jest potrzebnego?
Wszystko tam mamy tak naprawdę. Tą ultrafioletkę możesz wziąć. Dobra. Co ty?
O, wpytę! Misklik. Misklikłem, fuck! Latarkę gasiłem, zapalałem.
Fuck, co ten typ zrobił? Ty.
No.
<laughs> Zaznaczyłam fantoma na szybkości. Jej!
Naprawdę?
No.
Ja bardzo zaznaczyłem.
Dzięki za followa.
<chuckles> A ja fantoma, bo już nie było czasu.
Ja dupię.
To co gościu zrobił?
Jezu, nie wierzę.
Zmisowałem!
Chłopco odjechał.
Nie.
<laughs> Zaraz klikam latarkę stary w drzwi.
Co typ zrobił? O ja. Weź, cyferkowy.
Chłopco nam w środku gry odjechał.
<chuckles> O nie.
Ja dzisiaj chyba spasuję już.